T W dwanaście i ze mną jest. I to jest właśnie...
Świat wiadomości. Znaczy, no wiecie, świat minecraftowy i jakby coś to ja mogę latać, ale ja ciągle chodzę. Ja ciągle chodzę, tylko widać, że ja to
Jak
A nie kłamię! Dobra. To jest taki napis sub subskrybę, to jest nasz święty kwiatuszek, na którym Paweł, Paweł tańczy.
Nie.
Fisz, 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 fisz. Więc tak, napis subskryb ma oznaczać to,
Żebyście nas zasubskrybowali.
bo mamy mało subskrypcji, Paweł się nie wygłupia. Yy, i to...
Yy, nie ciągnij mnie.
Ja cię nie ciągnę.
Masz mnie no.
Ja cię nie ciągnę.
Ej. Aha. Dopiero teraz się linka urwała. Pięknie oświetlony, subskrybę. I możecie go... To jest... To jest zasada naszego kanału. Najpierw subskrybę!
Możecie to wszyscy...
Możecie to nacisnąć, bo inaczej... Bip.
Paweł?
No.
Nie strasz ich. Znaczy ja wiem, że to nie są takie małe dzieci, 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 że małe dzieci, ale...
Dzieci. Nie.
No właśnie.
Nie dla dzieci.
Yy, więc
Więc...
ten świat jest stworzony tylko dlatego,
Żeby, żeby można nadawać informacje, bo inaczej nie nadaje. Jeszcze tu zabrakło.
gdzie wszystko jest.
Tu. Tu? Nie.
No, jest. Paweł?
Nie.
Zniszczyłeś. A tutaj ja ciągle tu chodzę. Zdecydowanie.
What the... Dobra, nieważne.
Dobra, nieważne. To jest taki nasz klocuszek świętości, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam.
Coś tam, coś tam.
Dobra.
Przejdźmy do wiadomości.
Tam będzie wrzucony dwa kurczaczki na cześć, że to ja i Paweł stworzyliśmy tu to coś i tu nie ma tych. Dobra, to ze spawnu jest.
Hmm.
Dobra.
Jeszcze za zapomnieliśmy lajka zrobić. A like też obowiązkowy.
A, widzisz? Dwa pajączki, że to my, że to ja, że to ty i że my jesteśmy odważni i że ich zabijemy.
E. Z łapki chodź tu. Chodź tu, z łapki cię zamorduję.
No chodź, no chodź do mnie, no chodź, no chodź, no chodź do mnie.
Z łapki. Z łapki go zamordowałem.
A ja z łódki.
Dobra, tak ogólnie subskryb.
What the fuck? Dobra, zasubskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, ale nie dawajcie łapek w dół.
I nie dacie pip komentarzy. Więc żeby, żebyśmy mieli na ten odcinek pięćset tysięcy łapek,
Więc nie da się.
nieważne, nie da się, to nie da. I tak,
Przynajmniej dwie łapki pod tym chcę widzieć, bo inaczej będę tak wnerwiony, że będę no...
że to, to jest tylko dla was, my tylko dla was to robimy, nie dla siebie. Ja teraz robię, mi się tego nie chce robić, ale to dla was.
Dom, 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 dom.
Pa.
My się żegnamy.
Pa.
Pa!